Tata świnka i mamusia świnka mieli niespodziewanego gościa. Tato świnko, mamo świnko, bardzo się cieszę, że mogłam do was przyjść, ponieważ chciałabym porozmawiać o ocenach waszych dzieci. Ale chyba się dobrze uczą Peppa i George. No, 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 no chyba dobrze się ta nasza Peppa uczy. Był wystraszony tatuś świnka. Tak, tak, ale chciałabym, aby Peppa wystąpiła w, w takim konkursie wiedzy. Nasza Peppa... Tatusiu świnko, pani Gazela wcale tutaj nie przyszła po to, żeby nam powiedzieć, że nasze dzieci są niegrzeczne, bądź że się źle uczą. Ona tutaj przyszła, żeby właśnie pochwalić Peppę, wyszeptała mama świnko. Masz rację, masz rację, ale cichutko daj jej dojść do słowa. Moi drodzy, w związku z tym, że będzie to bardzo poważny konkurs, wytypowałam Peppę do niego i chciałabym ją odpowiednio przygotować, powiedziała tajemniczo pani Gazela. Ale jak to tajemniczo? Jak to to takie tajemnicze? Jak to przygotować? Nie rozumiemy, co mamy o tym myśleć. No właśnie, pani Gazelo, mogłaby pani zdradzić trochę więcej szczegółów? Już wam zdradzę. Otóż przedstawiam wam mojego przyjaciela, który jest nowym profesorem w szkole. Pan Ważniak. Dzień dobry, jestem Ważniakiem z wioski Smerfów. Tatusiu świnko, przecież to jest pan Ważniak. No widzę, mamo świnko, ale cichutko bądź. Pan Ważniak nauczy Peppę wielu przydatnych informacji, aby mogła wystąpić w tym zacnym konkursie. Naprawdę Peppa będzie zadowolona. Tak, zabrał głos Ważniak. Ja posiadam ogromną wiedzę i chętnie podzielę się Pe- z Peppą. Tatusiu świnko, musimy zawołać naszą córkę. Peppa i George bawili się na górze. Jestem wystraszona. Ciekawe, co chce pani Gazela. Chyba byłam grzeczna w szkole, George. Peppo, ty zawsze jesteś grzeczna, odparł braciszek. Ty jesteś moim wsparciem, George. O nie, chyba mnie wołają. Peppo, zawołała mama świnka. Kochana, zejdź tutaj do nas na dół. Pani Gazela chciałaby z tobą porozmawiać.
Peppa była bardzo wystraszona. Bała się, że pani Gazela powiedziała rodzicom, że jest niegrzeczna, a przecież wcale tak nie było. Peppa zeszła na dół i bardzo się wystraszyła. A, czy to Smerf? Peppo! Tak, mamy gościa. Peppo, to jest nasz gość. Pan Smerf, pan Ważniak. Tak właśnie, ja jestem Ważniakiem i przybyłam tutaj, żeby cię dużo rzeczy nauczyć. Ale jak to, jak to, nie rozumiem, powiedziała Peppa. Peppo, pan Ważniak będzie pracował u nas w szkole, będzie wykładał matematykę i przyrodę. Naprawdę, panie profesorze? Nie musisz, Peppo, do mnie mówić, panie profesorze. Jestem Ważniakiem. Ważniaku, naprawdę będziesz u nas wykładał? Zapytała Peppa. Tak, Peppo, przygotuję cię do konkursu. Jakiego konkursu? Zapytała Peppa. Peppo, pan Ważniak przygotuje cię do konkursu, na który chcę cię wysłać, ponieważ masz bardzo dobre stopnie, powiedziała pani Gazela. To zaszczyt, wyjąkała Peppa. Ale ten konkurs jest bardzo poważny, dlatego pan Ważniak nauczy cię wiele ciekawych rzeczy. Ale fajnie, a George'a też? Oczywiście, że George może korzystać z jego nauk. Czyli pan Ważniak będzie do mnie przychodził? Tak, od teraz pan Ważniak będzie twoim najlepszym i prywatnym nauczycielem, podkreśliła pani Gazela. No to fajnie, to się cieszę, panie Ważniaku, to chodźmy się uczyć. Bardzo dobry pomysł, powiedział Ważniak i wspólnie z Peppą poszli do pokoiku. Pani Gazela tak bardzo dobrze czuła się w domu świnki Peppy, że postanowiła zostać na kawie. No to my sobie teraz porozmawiamy, powiedziała pani Gazela. Świetnie, pani Gazelo, to ja zrobię herbatki, zaproponowała mama świnka. Natomiast dzieci i pan Smerf uczyły się na górze. Drogie dzieci, teraz nauczę was, jakie występują zwierzęta w Afryce. Zaczął pan Smerf, a Peppa i George chętnie nasłuchiwali. Hej, to ja Peppa. Był u mnie pan Smerf Ważniak. Jeżeli podobał Ci się odcinek i chcesz dowiedzieć się, czego nauczył mnie pan Ważniak, zostaw łapkę w górę i oglądaj kolejny odcinek. Pa!